Hej, witam was w serii Zagrajmy w Worms Armageddon. To jest pierwszy odcinek i rozpoczynamy tutaj w tym odcinku. Przejdziemy te treningi wszystkie. A już w następnych odcinkach będziemy jechać z misjami. No i może powiem, dlaczego wybrałem tą serię. A więc tam kiedyś w jakimś filmiku wspominałem, że będą właśnie trzy serie. Dwie główne, czyli Gothic i Heroes. No i będę też nagrywał jakieś różne serie poboczne. No i teraz trafiło tą serię poboczną na Wormsy. No, kiedyś dawno mi się właśnie, kiedyś w nią grałem sporo czasu i mi się całkiem podobało, więc postanowiłem do niej nieco powrócić i znowu spędzić przy niej trochę czasu. No. Oczywiście też tam będzie Gothic to główna seria z tego powodu, że będziemy nagrywać nie tylko tą podstawkę, czyli właściwie podstawkę. Nie tylko będziemy nagrywać MTK, a później Retuninga, a później Content Moda, tylko że później będziemy jechać dalej z tymi modami. Z Heroesa to dlatego, że właśnie zamierzam nagrać wszystkie Heroesy, a trochę ich jest. No i właśnie Wormsy postanowiłem nagrać, bo dawno nie grałem w Wormsy, chciałem sobie trochę pograć, a przy okazji mogę nagrać co i jak. No ogólnie mogę wam coś powiedzieć na temat, co się dzieje w świecie gier. Ostatnio wyczytałem informację, że chyba 29 stycznia zostanie wydana wersja HD Heroes 3, co jest, no, co ta informacja mnie bardzo ucieszyła, ponieważ w końcu coś właśnie związanego z Heroes 3. Niestety tylko będzie podstawka, ale mam nadzieję, że to pójdzie do przodu i że no, zostaną nagrane też inne właśnie tam, znaczy nie nagrane, tylko zrobione. I może jakiś dodatek zrobią też nowy. Teraz wiadomo, że robią Heroes 3 i tam Heroes 7 już powstaje.
I to mi się właśnie strasznie podoba, bo najpierw powstał remake Wormsów, później powstał właśnie remake, znaczy teraz powstaje właściwie remake Herosa, no a przypuszczalnie za jakiś czas pojawi się również remake Gothica, no z czego będę bardzo szczęśliwy, jak się pojawi. Tylko kiedy, nie wiadomo. Ale szanse na to, że pojawi się remake, są całkiem spore, więc
Wielkie dzięki!
myślę, że prędzej czy później się pojawi.
Pudło!
Ups, chyba nie zginąłem. O, dobrze. Tak dziwnie się wbił.
Jeden!
Okej, mamy już srebrny medal, teraz jedziemy po złoty.
Wielkie dzięki!
Ajajaj. Chciałem to za szybko zrobić. Dobra, kładziemy dynamit i wracamy na miejsce. Ups. Ale fart. <laughs> Ledwo co zdążyłem. Bazuka, stopień drugi. No, ten trening podstawowy oczywiście przejdziemy raz, dwa. Wormsy to jest taka
Gincie!
stara, lecz dobra gierka.
Ognia! Ognia!
Teraz chyba będzie granat, z tego co pamiętam. No i przypomina mi się jedno, że tutaj będzie taki jeden cel ciężki do trafienia. Tylko jeszcze nie pamiętam, który dokładnie.
Gincie! Ognia! Gincie! Ognia!
Nie no, z tym nie powinniśmy mieć problemu.
Ups. Dobra, jakoś się udało. I chyba ten teraz co jest. To z nim miałem zawsze problem. No ale na pewno też trafimy. O, teraz idealnie trafiłem.
Ognia!
No i zakończyliśmy ładnie trening. To już ostatni, czy jeszcze coś? Nie, już wszystko. Osiągnęliśmy złoty medal. No i odcinek taki króciutki już by był i na dobrą sprawę mógłbym go zakończyć. Ale jeszcze zrobimy na przykład wyścig po owce. Strasznie właśnie lubię tutaj latać owcą.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Nawet właśnie wybrałem owcę jako specjalną broń, więc na pewno będzie przydatna.
Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Mamy 11 skrzynek, nie pamiętam już dokładnie, ile trzeba było tam zdobyć, żeby... Ile trzeba było zdobyć sekund, żeby właśnie...
Wielkie dzięki! Wielkie, wielkie Ruszmy się!
Żeby zdobyć złoty medal. No ale mamy już 20 skrzynek.
Wielkie dzięki!
Nie jest źle.
Wielkie dzięki!
Tragedii nie ma.
Wielkie ruszmy się! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
No, w tym odcinku zrobimy sobie właśnie jeszcze właśnie tą owcę i jeszcze może zrobimy linę, bo lina też taka nawet prosta. No a tam tutaj chyba właśnie w tym tam na końcu punkciku ta skrzyneczka, chyba lepiej właśnie zabić owcę, żeby później rozpocząć jeszcze raz. Raz, bo po prostu szybciej będzie można zebrać skrzyneczkę.
Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
No, mamy już prawie 50 skrzynek.
Wielkie dzięki!
Nieźle. O, dokładnie w tym miejscu chyba najlepiej zabijać właśnie owcem, zabijać i popełniać samobójstwo owcą, że tak to powiem. No bo później łatwiej można rozpocząć i szybciutko zdobywa.
Wielkie dzięki! Dzięki!
Wielkie dzięki!
A, póki co mam 62 skrzynki, 62 skrzynki.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie, wielkie dzięki!
Tak ze 100 myślę, że może dam radę.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Ruszmy się! Wielkie dzięki! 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 Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie
Już prawie setka jest.
Wielkie dzięki!
No i teraz jest 100.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Ciekawe, ile uda mi się ogólnie zebrać skrzynek.
Wielkie wielkie dzięki!
I tak spróbuję jak najwięcej.
Wielkie, wielkie dzięki! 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 Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Już mamy ponad 125, 127 dokładnie już mamy. Całkiem sporo.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
I jeszcze tam mamy 20 sekund do końca.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Cały czas przybywa tych sekund.
Wielkie dzięki!
A powinno ubywać właśnie.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
No chyba zaraz sam się skuję,
Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
żeby nie przedłużać tak właśnie odcinka.
Wielkie, wielkie dzięki!
Wielkie dzięki, wielkie dzięki, wielkie dzięki.
Ups. Zginąłem.
Wielkie dzięki, wielkie dzięki. Wielkie dzięki,
Zginąłem, ale owca jeszcze dalej żyje, więc kilka skrzynek jeszcze uda nam się zebrać.
wielkie, wielkie Wielkie dzięki.
Skrzynkę mieliśmy na głowie dokładnie. Ale fuks,
Wielkie dzięki.
że ją zebrałem w ogóle. I teraz musimy wziąć tą skrzyneczkę, jak chcemy w ogóle przeżyć.
Wielkie dzięki, wielkie, wielkie dzięki.
No, a...
Wielkie dzięki. Wielkie dzięki. Wielkie dzięki. Wielkie dzięki.
Ale fuks.
Wielkie dzięki.
Mamy już 175 skrzynek.
Wielkie dzięki.
Tak żeby się udało nam do 200 dojść.
Wielkie dzięki.
Będzie dobrze.
Wielkie, wielkie dzięki.
No i złoty medal chyba powinien być.
Dzięki.
Ale bieda. 180 coś. No i nie chcę się skułem.
Do zobaczenia.
Złoty medal powinien być. O. Perfekcyjny czas. 6:41 chyba. 3:30 właśnie by wystarczyło, żeby złoty medal. No i właśnie złoty medal dostaliśmy. I tak. Ale 6 minut to robiłem, więc nie przedłużając, na tym zakończymy ten odcinek, ale jeszcze sprawdzimy właśnie, co nam tam takiego właśnie ciekawego odkryło. Opcje uzbrojenia, zaraz tutaj będą właśnie chyba tajne. Cheaty. Nie. A, to jest to. Każda super owca zamienia się właśnie w aqua owcę, czyli że w wodną owcę, która potrafi tam pływać. Dodatkowo. No i dobra, to było na tyle w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Worms Armageddon, a właściwie to będzie odcinek zerowy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.